Cześć, witam. Przygotowujemy teren do siania trawy. Jutro będziemy siać trawę, ale dzisiaj musimy ziemię zruszyć. Porządnie zruszyć, obficie podlać. A jutro będziemy siać trawę, wałować i podlewać. Także trzeba ją trochę przegrabić w miarę, żeby było mięciutko. Ewentualnie jakieś chwasty pousuwać. I zakładamy trawniczek. Pogoda nie rozpieszcza. Mamy końcówkę kwietnia. Mam nadzieję, że przymrozki nie wrócą żadne. I działamy. Samo się nie zrobi. Kilka dni temu robiłem recyrkulację tej pseudotrawy, trawnika. Jak widać, krety zrobiły swoją robotę, czyli zniszczyły trawnik. Dlatego musimy go zakładać od nowa w niektórych miejscach. Dobra, ziemię mamy wstępnie zruszoną, przegrabioną. Teraz podlejemy to, bo strasznie sucho. Chwastów jeszcze było trochę do wybrania. Także na razie lejemy ostro, bo jest naprawdę sucho. No, 10 kg trawy do posiania jest, także powinno starczyć. Na razie lejemy. A jutro sianie, wałowanie, podlewanie. Są takie placki, jak widać. To wszystko krety. Jesień przyszła i zryły krety totalnie. Ryły, nawet się nie pytały o zgodę, czy mogą, tylko po prostu ryły sobie. Zastawiłem jakieś pułapki, brzęczki i nic nie pomagało. Także trawę zakładamy praktycznie od nowa w różnych miejscach. No, żonka tutaj podlewa.
Końcówka kwietnia, ale strasznie zimno. Więc mam nadzieję, że lada dzień pogoda się zrobi i będzie w miarę przyzwoicie. No jest tego trochę do posiania, do renowacji tej trawy, ale no muszę coś działać, bo jak nie będę nic robił, to nic z tego nie będzie. Jest strasznie sucho. Także za jakiś czas się widzimy. Dobra, witam ponownie. Mamy początek maja. Przygotowania do siania trawy. Także ziemia jest wstępnie przygotowana, skrabiona. No i zaopatrzyłem się tutaj w walec do ubijania trawy. Jakiś tam siewnik do siania. No i tutaj jeszcze mamy trawę, którą będziemy siać. 5 kg w zupełności chyba wystarczy na tyle ziemi. Także zaczynamy sianie, bo czas ucieka. Także atak. Jest co robić. Tam wykopaliska, tak jak mówiłem, do kostki, ale siejemy teraz trawę, bo czas ucieka. Czas nagli. Dobra, działamy. Zaczynamy sianie z ręki. W sumie kupę lat już tego nie robiłem. W miarę mocny wiaterek wieje, więc zobaczymy, jak mi to pójdzie. O, jakoś to idzie. Trawy powinno nasion starczyć. Tam, gdzie będą omijaki, to się wrócę i się najwyżej poprawi. Później ostre podlewanie, wcześniej wałowanie. Będzie gitara. A to wszystko robota kretów. Krety mi tak zbugrowały na jesień działkę.
Grubo dajemy, nie żałujemy. Druga paczka w zapasie. Braknie to się kupi. Dobra, idziemy tutaj. Lecimy po kolei. No, wiatr wieje.
Mhm.
Dobra. Trawę mamy, nasiona mamy posiane. Bierzemy się teraz za wałowanie. Także Bierzemy walec, będziemy wałować. Zobaczymy. Trzeba to trochę ubić, żeby te nasiona nie fruwały. Więc lecimy. O Jezu, to ciężkie. I wałujemy. I wałujemy. Po odwałowaniu będziemy podlewać. I tak raz dziennie trzeba będzie przychodzić i lać wodę, żeby to nie wyschło. Ale to ciężkie. Boże.
Dobra, wałowanie mamy zakończone. Koniec tego. Zaczynamy się za podlewanie. Dobra. Otwieramy sprzęt. Co to jest w ogóle? To jest taki siewniczek. No tutaj na wkręty damy. No i dobra, zobaczymy, co to za sprzęcie. Rozsypiemy trochę nawozu. Antymech. Trochę podnawozimy tą trawę, wzmocnimy. Zobaczymy. Dobra. Dobra, zaczynamy nawożenie. Siewnik daje radę.
Oj. Chyba jest. Lecimy teraz dalej. To teraz prosto. No. Dobra. Sianie mamy zakończone. Teraz lejemy wodę. Dosyć sporo tej wody trzeba lać, bo wiadomo, jest słońce, sucho. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i codziennie trzeba przyjeżdżać i podlewać, bo na deszcz się nie zapowiada. A ziemia sucha jak pieprz. Także dałem trochę jeszcze nawozu, żeby tą trawę trochę wspomóc. Tą starą trawę, a tą młodą nasiona trzeba podlewać. Jak widzimy, woda się leje.
Także jeszcze trochę i finito, i będziemy patrzeć, czy trawa wschodzi, czy nie wschodzi. Roboty było co niemiara. No dobra, trawa posiana, zwałowana, ubita, podlana w miarę mocno, nawozem posypane. Teraz czekamy na efekty, kiedy to wszystko ruszy. No, jak będziemy często podlewać, to ruszy może szybko. Także tak to wygląda. Powoli, powoli. Nie, o, trawka posiana. Oby tylko ptaszydła nie wydziobały nasion. I do przodu. No dobra. To byłoby na tyle. Czekamy na efekty. Jak będzie trawa rosła. Dobra. Pozdrawiam, cześć.